Cześć!
Cześć.
To jest Rafał.
To jest Asia.
Dzisiaj zapraszamy Was na Szczepin. Chcemy Wam pokazać nasze osiedle i opowiedzieć o jego lokalnych sprawach.
Zapraszamy do oglądania.
Ogólnie nam się bardzo fajnie dzieje, bo to jest, tu się zawsze coś dzieje, dlatego jest fajnie. Ja tutaj mieszkam już ho, ho, wiele lat i to jest moje już trzecie mieszkanie, które mam tutaj i po prostu jest w tym okręgu Szczepina.
Mhm.
Nie wyprowadziłabym się na żadną inną dzielnicę póki co, jest tak fajnie.
To, że szczepinianie bardzo chętnie uczestniczą w wielu wydarzeniach. Łatwo ich namawia się na głosowanie we wrocławskim budżecie obywatelskim. Ale niesamowite jest również to, że sami mieszkańcy dbają o Szczepin. Tutaj nie dewastuje się placów zabaw, tutaj nie niszczy się okolicznych ławek, dlatego że mieszkańcy wiedzą, że to jest ich. To oni zainwestowali swój czas, swój głos i to dzięki nim powstały różne zmiany na osiedlu, dlatego nie dbają. I to jest właśnie wyjątkowość Szczepina.
Bardzo dobrze, piękne mamy teraz występy różne. Trochę nam ulepszyli, bo i jakieś ławki nowe postawili. I jest przyjemnie posiedzieć, bo jedyne miejsce, gdzie możemy wyjść i skorzystać z powietrza świeżego.
Od trzydziestu lat mieszkam na Szczepinie, jestem rodowitym szczepianinem. No i co, dużo się dzieje dzięki Asi tutaj w sercu Szczepina.
Naprawdę jest, to jest bardzo przyjemnie, bo bardzo dużo się robi dla dzieci, oprócz tego jeszcze dla starszych. A tutaj oczywiście sobota, niedziela to jest bardzo przyjemnie, dlatego że tutaj się dzieją różne imprezy.
Co ci się podoba, jak są festyny?
Rysowanie. A zawsze to najbardziej lubię małpki.
Zieleń, która jest dookoła. Jest mnóstwo zieleni. Osiedle jest zbudowane bez patodeweloperki. E, nikt sobie nie zagląda w okna, są spore odległości między blokami, jest przestrzeń i sąsiedzkość. E, ludzie tutaj razem aktywnie spędzają czas, e, uczestniczą w różnych imprezach.
Ja na Szczepinie się urodziłam i mieszkam tutaj od zawsze. I od zawsze uważam, że bloki są dobrym miejscem do mieszkania. Szczepin to właśnie przestrzenie międzyblokowe, które wypełniły się po latach zielenią, ale przede wszystkim wypełniły się też mieszkańcami, którzy coraz chętniej spędzają tutaj czas, coraz chętniej zostają i, i tutaj chcą wychowywać swoje dzieci. I Szczepin to też miejsce, które jest bardzo aktywne. Aktywne, bo mieszkańcy chcą go razem zmieniać.
Są fajni przyjaciele, super koleżanki. Wystarczy telefon, spotykamy się tutaj właśnie albo na tej górce, albo idziemy sobie tam na górkę Szczepińską troszkę dalej. Można się spotkać, dzieci mają fajne zajęcia co sobotę i co niedzielę. Ogólnie same pozytywy tego, tego miejsca tutaj.
Osiedle zostało dobrze zaprojektowane. Wszędzie jest blisko do, do sklepów, do szkoły. Szczepin jest jednym z Najfajniej skomunikowanych osiedli we Wrocławiu. Jest tutaj blisko do rynku, do centrum.
Szkoła blisko, praca blisko, yy, place zabaw blisko. Nie wiem, no po prostu my mamy fajnie.
E, jedynym minusem Szczepina, którego nie zmienimy, to normatywy. W latach siedemdziesiątych, kiedy był budowany, po prostu metrażowo mieszkania były bardzo małe, ale rekompensuje nam to zieleń, place zabaw, przychodnie, pawilony handlowe i wszystko to, co mieszkańcowi osiedla jest do życia potrzebne.
No, sąsiedzkość wygląda y, między innymi w ten sposób. Tutaj mamy naoczne przykłady. Jest siłownia, y, tutaj jest y, plac zabaw. Y, w ramach W B O y, mieszkańcy oddali y, na, na nasze projekty, projekty Serca Szczepina y, głosy i powstało kilka inwestycji. Tutaj niedługo też powstanie nowy plac zabaw dla dzieci młodszych.
Może jeszcze by się coś tu więcej zdało, ale brakuje nam pieniędzy, bo niestety nasze miasto nie chce nam na razie przydzielić żadnych pieniędzy. Mhm. Prosimy prezydenta naszego, żeby nam tu coś jeszcze dorzucił do, do tego, żeby coś nam jeszcze ulepszył.
Zieleń, przede wszystkim zieleń. Niestety mamy jej jakby coraz mniej. Więcej zieleni bez wciskania w każdy skrawek betonu.
Serce Szczepina narodziło się przy projekcie Wrocławskiego Budżetu Obywatelskiego. To była nazwa pierwszego projektu W B O. A potem okazało się, że ludzie nie tylko chcą głosować we Wrocławskim Budżecie Obywatelskim, ale chcą przez cały rok zmieniać swoje osiedle. I tak wokół mnie skupiła się grupa mieszkańców i zaczęliśmy działać. Po kilku latach zostaliśmy stowarzyszeniem, no i dzisiaj animujemy przestrzeń lokalną.
Kierowniczka jest naprawdę na swoim stanowisku, bardzo dobra.
Wszystkie koleżanki znam, które tam są w tym stowarzyszeniu.
Fajnie działają?
Zawsze się spotykamy na jakichś e, imprezach, na e, jakichś właśnie tak jak tutaj dzisiaj przyszliśmy sobie na, na koncert. E, dziewczyny działają prężnie i tylko plusa im za to.
To jest rewelacja.
No super. Dzieci są zachwycone.
Dzieci są zachwycone. W każdy weekend praktycznie coś się dzieje w parku. Jest dużo zabaw rozwijających. Przede wszystkim w parku wszystko zaczęło się rozwijać. Powstała siłownia, powstał małpi gaj dla dzieci. Dzieci są zadowolone, także wszystko jest na plus.
Tak, tak. I jesteśmy, współpracowaliśmy no, od samego początku. No i bardzo dobrze, że takie coś jest w naszym parku, bo rozrywka i dla młodych, i dla starszych. I bardzo nam się to podoba.
Przez ten czas udało nam się po pierwsze zrealizować kilka ważnych projektów we Wrocławskim Budżecie Obywatelskim. To dwa place zabaw, wybieg dla psów i renowacja całego parku Świętego Damiana de Veuster, który my nazywamy Sercem Szczepina. Ale to nie tylko to. W pewnym momencie okazało się, że przejęliśmy trochę rolę Rady Osiedla.
Bo mieszkańcy kompletnie nie wiedzieli nawet, że mają Radę Osiedla. My działamy, zajmujemy się, interweniujemy, konsultujemy, a więc podejmujemy takie role, które powinna podjąć Rada Osiedla, a która tego nie robi. Często ludzie mylą nas z Radą Osiedla, a my mówimy nie, jesteśmy tylko grupą mieszkańców, która chce po prostu działać.
Zmniejsza się ilość e, mieszkańców, e, za to przybywa e, ludzi wynajmujących mieszkania, studentów. W związku z tym e, brakuje miejsc, miejsc parkingowych. E, Kiedyś student przyjeżdżał na studia pociągiem, a teraz autem i to auto stoi cały tydzień w jednym miejscu. Ponadto obserwujemy tutaj zjawisko parkowania przez pracowników okolicznych firm, tutaj, którzy tutaj zostawiają auta, a idą do, do pracy na przykład na tak zwany Mordor. Dobrze byłoby to coś z tym zrobić, uporządkować.
Chcemy, żeby Szczepin był jeszcze bardziej aktywnym e, osiedlem. Chcemy, żeby ludzie na Szczepinie podejmowali ważne decyzje dotyczące swojego osiedla, a więc jeżeli pojawia się coś, co jest konfliktowe na osiedlu, żeby odbywały się te konsultacje społeczne, żeby mieszkańcy mogli wypowiedzieć się w, strefie, w sprawie strefy płatnego parkowania, żeby mogli decydować o tym, jak za chwilę nazwą, nazwie się okoliczny skwer, a więc żeby byli świadomymi mieszkańcami. Chcemy pomóc mieszkańcom, żeby brali taki czynny udział w procesie partycypacji, nie tylko w procesie W B O, ale w funduszu osiedlowym i w ogóle interesowali się tym, co systemowo dzieje się na osiedlu.
Koło nas y, nie ma większego problemu. Ja mieszkam na Lubińskiej. Y, Czasem jak y, jest więcej osób na siłowni, bo ja mieszkam tam przy siłowni, to po prostu wtedy można tam y, zrobić dwa kółeczka, ale zawsze się tam wcisnę. Jeszcze nie miałam tak, że musiałam stanąć gdzieś pod czyimś blokiem, tylko byłam u siebie.
Z parkowaniem, no nie wiem, ludzie się skarżą, że ciężko, że mało miejsc parkingowych.
Dlatego trzeba przerzucić się na rowery. Polecam.
Tutaj na Szczepinie przede wszystkim rzeczywiście problemem jest parkowanie i trzeba też ludziom uświadomić, że można to zmienić, ale trzeba dojrzeć do pewnych takich kluczowych decyzji, ponieważ Szczepin objęty jest strefą płatnego parkowania. Jest jeden problem, który bardzo ciężko zmienić. Szczepin rozdarty jest na pół i podzielony na pół taką linią, która nazywa się ulica Legnicka. Prędkość, jaką kierowcy tam osiągają, niestety przeszkadza w życiu mieszkańcom i zagraża ich bezpieczeństwu. Ulica Legnicka to taka autostrada w mieście, która rzeczywiście nie sprzyja integracji tych części osiedla. Mieszkańcy, udało im się już wywalczyć przejście naziemne na ulicy Młodych Techników i rzeczywiście dzisiaj są z niego zadowoleni. Zniknęła bariera architektoniczna, ale żeby połączyć te dwie części Szczepina, jest jeszcze jedna rzecz, która mogłaby to zniwelować.
Kładka na Nabycińskiej nie dość, że jest komunikacyjnym reliktem przeszłości, to może stać się jeszcze takim symbolem połączenia się dwóch części osiedla i tak by Szczepin mógł zacząć tętnić pełnym życiem. Szczepin to bardzo aktywne osiedle, ale tak naprawdę nie do końca gdzie mają się gdzie spotykać mieszkańcy. Nam marzy się Centrum Aktywności Lokalnej na Szczepinie, by przez cały rok moglibyśmy działać i mogli mieszkańcy brać udział czynnie w jakichś zajęciach e, e, czasu wolnego, a dzisiaj możemy tylko działać plenerowo. Szczepin za chwilę straci jedno z najlepszych miejsc do rekreacji i sportu, które zostanie ogrodzone pneumatyczną halą, a dostęp do niego zostanie ograniczony. Bardzo byśmy chcieli decydować o takich rzeczach i po prostu żyć na Szczepinie i mieć pełny zakres tego, co możemy tu robić.
Naszym zdaniem powinno e, powstać tam coś raczej e, dla mieszkańców, tak ogólnodostępne, a nie e, bardziej, e, że tak powiem, Publiczne? Pub- e, właśnie, to powinno być bardziej publiczne.
Jeżeli chodzi o te boiska, to te nowe, dobra inicjatywa. Miejmy nadzieję, że takie będą coraz więcej powstawały na różnych osiedlach i by były bezpłatne i dostępne dla wszystkich.
Stowarzyszenie Serce Szczepina przez pięć lat swoich działań postawiło sobie taki cel, aby odczarować blokowisko, pobudzić tożsamość lokalną wśród mieszkańców i zawiązać sąsiedzkość, która zdecydowanie tu już panuje. Robimy to dzięki wielu projektom, które udało nam się zrealizować na Szczepinie. Głównie są to mikrogranty, ale pojawiły się też granty z różnych innych e, miejsc. Zrealizowaliśmy na przykład taki projekt jak Szczypta Świata na Szczepinie, gdzie zaprosiliśmy obcokrajowców mieszkańców na osiedlu, by nauczyli mieszkańców gotować. Fotobiografia Szczepina była powrotem do lat siedemdziesiątych, kiedy rodził się Szczepin. Wtedy to zebraliśmy do naszego archiwum dwieście zdjęć podarowanych nam przez mieszkańców, a część z mieszkańców po czterdziestu latach postawiliśmy przed obiektywem w tym samym miejscu. E, zrobiliśmy również projekt Kwiaty na blokowisku i skupiliśmy wokół siebie kobiety mieszkające na Szczepinie, dając im możliwość rozwinięcia swoich pasji i możliwości. A potem każda z nich przed swoim blokiem stanęła do profesjonalnej sesji zdjęciowej. I tak rozkwitły nam kwiaty na blokowisku, które dzisiaj same piszą mikrogranty dla miasta. Wiele projektów udaje nam się zrealizować i wiele projektów realizujemy również dla dzieci. Między innymi stworzyłyśmy Klub Juniora. Wolontaryjnie członkinie Stowarzyszenia Serce Szczepina prowadzą w soboty zajęcia dla dzieci, by rodzice mogli nam oddać, a zająć się przez chwilę sobą. A więc wszystko to, co robimy, powoduje, że ta sąsiedzkość mocno się budzi, ludzie poznają się ze sobą i przede wszystkim zaczynają poznawać swoje osiedle. Mówimy też o architekturze naszego osiedla, mówimy o Witoldzie i Marii Molickich, którzy zaprojektowali Szczepin, bo uważamy, że jeżeli poznamy historię swojego miejsca, to po prostu ją pokochamy.
Dziękujemy za uwagę.
Było nam niezmiernie miło gościć Was na Szczepinie. Pamiętajcie, że żeby zmienić swoje osiedle na lepsze, wystarczy, że pójdziecie do wyborów do Rad Osiedla siedemnastego października. To jest Wasz głos, Wasz radny i Wasze osiedle.